Były emocje?
Były emocje, super, super koncert.
Chyba razem byli wszyscy dobrzy. Nie tylko Krzysztof.
Nie no, wszyscy byli dobrzy. Ale publiczność też była dobra.
A nie ma pan wrażenia, że jakby się czas cofnął do tyłu trochę?
Że cofnął się?
Do tyłu?
Nie, on poszedł naprzód.
Tak?
Poszedł jeszcze naprzód, tak. Bo to było więcej niż Weather Report. Bo coś dodano.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Zaraz, jeszcze?
Jakbyś chciał, to pani na piwo, jakby za, za...
Nie, nie, absolutnie, każdy jest inny, niepowtarzalny.
Jak będziesz miał
Tak? Gdzie pisać?
W twardym plastiku nie chcę pisać.
Ale widać, jest podobny, widać, podobny charakter.
Dziękuję serdecznie.
O, tutaj.
Już.
Romanowi.
Dla kogo? Dla Romana, tak?
Proszę?
Panie Romanie, jak się podobało?
Bardzo dobrze. To to Wojciechowscy moi znajomi prowadzą.
Panie i panowie, Marek Stryszowski, saksofon altowy, wokal, zespół Laboratorium.
Specjalnie dla Państwa wspaniałego wieczoru życzymy.
Wspaniale, graliście wspaniale.
A ja nie grałem, a, a pan na czymś gra tak samo?
Proszę?
Pan na czymś gra?
Nie, ja na, na tych, jak się nazywa, no.
Tylko słucha.
Na...
Ja na nerwach zawsze.
To, to, tak jak ja.
Tak, ale na kolorowo. To oddaję długopis, czyj to długopis?
Słuchajcie, oryginalne płyty, zobaczcie.
Jeszcze mi pana pan
Dobra, dobra, już tylko mogę tym?
Ale słuchajcie, to jest, to jest skup laboratorium, to pani widzę ma już od dwudziestu kilku lat płyty ich.
Nie pasuje być kolorowy.
O trzydziestu, tak?
Zielony.
Słuchajcie, a to jest...
Proszę bardzo.
Jak ma pani na imię? Pani Majko, to jest naprawdę coś pięknego. Można przyjmować pani płyty? To męża to.
Panie Marku!
O, o już idę.
Pani Marko, pan zobaczy jakie płyty.
Pana piękny głos, o tutaj.
Dobrze, ale...
Zaraz, już, już dam. Pana piękny głos.
Piękne, piękne płyty mają, miałem przynieść ten.
Tak, dziękuję, już idę do pani.
Super, Wyjście dobrze, naprawdę.
Leżeć to wszyscy tak mówią, żeby tylko, żeby tylko Allaha nie uraził.
Czyje to jest?
No, wie pan, po wczorajszym tym.
Czyje to jest? Jeszcze raz?
Tak.
Już, momencik. Czyje to jest?
Laboratorium Krzyśka u was i tak dalej.
Bardzo proszę. Można? Duże emocje, prawda? Podpis takich znakomitych muzyków.
A, tak.
Wczoraj graliśmy pod ziemią. Ten Marek, Marek, daj panu telefon, bo proszę na Białoruś chce nas zaprosić.
Telefon?
Czyja to jest?
pięćset jeden.
Proszę. Proszę bardzo.
Widzę, że młodzi też lubią taką muzykę, nie tylko starsi, tak?
A tak.
Jak masz na imię?
Rafał.
Rafał, i co ci się tak naprawdę podobało? Rytm, synchronizacja, improwizacja?
E, no wie pan, e, ja też staram się obserwować tych muzyków, ponieważ sam jestem e, muzykiem, tak, no gram, e, gram na perkusji.
A, muzykiem, tak? Na czym grasz? A, no, a perkusjonista to wyszedł z siebie.
No, no, Grzesiek Grzyb. No, Laboratorium najlepszy, najlepszy polski zespół.
Ale mi się wydaje, że już trzydzieści lat temu, jak ja byłem studentem, też był dobry, prawda, ten zespół.
E, który?
Laboratorium trzydzieści lat temu też było genialne.
A,
I nic się nie zestarzeli, nie?
pewnie, że tak, pewnie,
A mówili, że oni są dinozaury, że w ogóle już tak starzy jak Ameryka, to nieprawda, prawda? Młodzi byli.
pewnie, że tak, pewnie, że tak. Czego bym im życzył? Eee, wytrwałości, to znaczy wytrwałości.
Czy masz jakąś ich płytę u siebie w swoich zbiorach?
No nie mam, ale będę musiał to szybko nadrobić.
I jeszcze tego Gonglusa też do
Kogo? Gonglusa?
No, to jest mąż mojej przyjaciółki.
Laboratorium. Janusz Grzywacz, Krzysiek Ścierański, Grzesio Grzyb, Marek Raduli i Marek Stryszowski.
No temu zespołowi życzę, żeby tak grali jak dzisiaj, prawie zawsze. Prawie zawsze. A głos ten modułowany, prawda, nie wiem nawet, bo to nie w języku polskim, to nie, nie, nie zwróciłem uwagi w jakim języku. Jest wspaniały. Najlepszy ze wszystkich.
Może dlatego, że ma